Dobra, dawaj. Dawaj, SmileSlow, dawaj, SmileSlow, lecimy, bo nam autobus ucieknie.
Co to jest za autobus?
Jesteś w środku?
Ej, jedziemy gdzieś.
Jesteś? Jesteś Uuu.
Uuu, do kina jedziemy, widzowie, na filma. Zobaczymy, jaki to będzie. W tym momencie możecie kliknąć łapeczkę w górę. Jak ja jedziemy właśnie teraz do kina, to jest czas na kliknięcie łapencji. Wbijamy z tej okazji 5000. O, właśnie już jesteśmy. Kto zdążył kliknąć łapeczkę w górę?
A, mamy to.
No kto? Przed przyjazdem? No kto? Pamiętajcie też o subie. Będziemy wchodzić teraz do tego wielkiego, ogromnego kina i idziemy razem wspólnie na film. Ale co się na nim wydarzy, co będzie dalej, co to za film, to zobaczymy sami. Oglądajcie do samego końca i pamiętajcie też o subskrypcji, wbijamy 100 tysięcy, subskrybujcie na dole taki czerwony przycisk z dzwoneczkiem. U mnie wbijamy 100 tysięcy, u Michu wbijamy 10 tysięcy. I teraz idziemy na filma.
SmileSlow, wybieramy ten film, chodź, co? Może na ten byśmy poszli albo na ten, jak myślisz?
Tak, chodź. A bierzemy ten bileciki? Jaki wybieramy?
Chodź, ja bym może ten bym wybrał, który ten?
Ten? Co to jest? Ej, ej, coś mnie wzięło, ej, ej, on mnie porwał, hej, hej, coś tam.
Okej, dobra, kupujemy bileciki, co?
Kliknęło mnie.
No, musimy wybrać bilety, wiesz? Ja wziąłem...
The Forest klikamy czy Coming Soon?
Tak, dawaj Forest i...
The Forest?
Tak, to będzie coś, czuję, że to będzie ciekawy film.
Co to za straszny film? Ej, ja nie chcę takiego filmu. Nie, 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 nie. On jest... Wow, tam jakiś potwór stoi koło niej.
Ej, SmileSlow, a spójrz tutaj, tu są jeszcze mega straszniejsze, patrz po drugiej stronie, jakie tutaj są do wyboru.
Gdzie? Ej, czekaj.
O nie, zniknęło mi coś. O, jesteśmy w kinie, dobra, jestem w kinie.
O, też mi zniknęło. Jesteśmy w kinie. Dobra, przygotowujemy się na seans.
Ja bym sobie zjadł popcorn, co? Ja lubię popcorn.
Weźmy, kupmy sobie popcorn, tego Pepsi albo coś tam, albo chrupki, tak.
O, chrupki. Chcesz chrupki?
Ja sobie, o, biorę.
SmileSlow, patrz, to pasuje do mnie, nie? Spójrz do tyłu na mnie, patrz. O, mama, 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 mam, patrz, mama, mam.
Ale fajne. <laughs> A mama, mama. Dobra, tutaj bierzemy sobie, ja jeszcze Cheetosy wezmę, takisy, jakieś lejsy jeszcze sobie wezmę.
O, ja bym kolę sobie wziął też, tu jest jakaś kola chyba do wyboru.
Okej, o mam, spójrzcie, jaka duża paka, o chłopie.
No, spora, nie?
Ulolo, ale będę jadł w kinie, super, tak jest.
Ej, SmileSlow, chodź zobaczymy, co jest tutaj na dole, co?
Popcorn jeszcze wezmę. Popcorn chcę, popcorn chcę.
O nie, ej, coś się stało. Aha, mam kupić popcorn, okej.
O, przywitał mnie, welcome, witamy w kinie, co byście chcieli kupić? No ja bym sobie kupił, czekaj, to co kupujemy? Ja biorę nachosy, to możesz popcorn, okej, dobra, super.
Ja popcorn, ja popcorn. Ty weź popcorn, podzielimy się SmileSlow, co?
Dobra, tak, oczywiście, patrzcie, mam nachosy, jakie fajne!
Dobra, chodź, idziemy na dół, SmileSlow, na salę kinową.
Wow, ale ładnie wyglądają. <clears throat> Ale będę wsuwał. Ale bym sobie zjadł.
SmileSlow, chodź na salę kinową, bo się zaraz seans zaczyna.
Jakie to, ej, spójrz, jakie to piękne, wow.
Gdzie?
<laughs> Tutaj.
O, patrz na moje.
Okej, idziemy na seans, bo zaraz się film zacznie.
Mam. Dobra, dawać. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, kaser podziękował, że dzięki, dzięki.
Ale tu jest ciekawe, co?
Mamy się bawić dobrze na filmie. Okej, zaczynamy.
Dobra.
Ciekawe, co to będzie, czy to taki mocny, czy jakiś słaby. A zaraz się to okaże.
Ej, co tu jest? Tu są toalety, patrz, ja jestem w toalecie. Ciekawe, czy coś jest w toalecie.
To ja też jeszcze przed...
Kasa, mam kasę, znalazłem w toalecie.
To znalazłeś?
Pieniądze, podniosłem sobie pieniądze chyba.
Pieniądze? Jak pieniądze? Ty, faktycznie, co to za kasę?
No, podniosłem sobie pieniądze.
Ty, biorę ją. Ty, patrz, wziąłem kasę, lol.
<laughs> Ktoś zgubił pieniądze chyba w tej toalecie, ale jazda.
No, a biorę, biorę, dobra, jak dają, to biorę.
Ej, SmileSlow, patrz, co tu się stało, widzisz to? Gdzie jesteś?
Gdzie? Gdzie?
Chodź tu, patrz! SmileSlow tu po drugiej stronie, szybko. Patrz, jak tu jest groźnie.
Gdzie?
Chodź tu szybko, patrz.
To jest grane.
Co tu się stało? Widzisz to? Patrz! Nie wchodź tam!
Ej, co jest? To nie jest normalne kino.
Ja stąd wychodzę, co się widzisz?
Michu, to nie jest normalne kino.
Nie, nie.
To nie jest normalne kino. Co ty wybrałeś za kino? O, czemu tu jest czerwono, czerwono?
Patrz, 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 co tu się dzieje!
Nie wiem, co się dzieje.
Gdzie jestem?
Czemu tu jest napisane D, A, to, to nienormalne kino. Ja chcę normalny seans.
Ja nie wiem, gdzie ja mam wyjść.
A... Nie wiem, czemu tu jest ciemno. Ja tylko wziąłem na czosy.
Ja stąd uciekam. O, już wróciłem, tu już nic nie ma, chodź.
Ej, ja chciałem tylko obejrzeć normalny film, a nie być w filmie.
SmileSlow, co tam się działo? Chodź tutaj może, co?
Nie wiem, gdzie jest to?
Trzymamy się razem, chodź tutaj.
Gdzie mamy usiąść? Nie widzę, mam czerwony ekran. Chodzę gdzieś, może wyjdę stąd.
Chodź tu, cofnij się, chodź SmileSlow, wracamy tu, nie w drugą stronę, SmileSlow. O nie, co się stało?
O nie, przyniosło mnie.
Mnie też gdzieś przeniosło.
Widzicie?
Co się stało? O, ochroniarz jakiś. Okej.
Tak, coś... Aha, film się zaczyna.
Film, czas się, film się zaczyna. Ej, co się działo w ogóle teraz?
Film dopiero się zacznie. Ale to było dziwne.
A ja już myślałem, że coś się dzieje, nie wiem. Okej, idziemy na salę pierwszą chyba, tak mi pokazuje.
Cięcie. Tworzyła się pierwsza sala kinowa i jest tutaj ten ochroniarz, który nas zaprasza. Mamy się świetnie bawić, ale ja nie chcę się bawić, bo to kino jest jakieś niedobre, to kino jest jakieś niepoważne. Co jest?
Okej.
Czemu jest czerwone w ogóle?
Ej, SmileSlow, chodź, usiądziemy sobie tutaj, ja nie chcę na samej górze siedzieć przy drzwiach, bo to może być niebezpieczne w tym kinie, wiesz?
A, mamy teraz wybrać swoje miejsca.
Tak, chodź tutaj, SmileSlow, sobie usiądziemy, co?
To ja chcę koło ciebie, ja chcę koło ciebie.
Obok mnie, chodź. Chodź, SmileSlow, jestem tutaj.
Okej, dobra. Tutaj, dobrze, ale mam nadzieję, że ten film będzie przyjazny, żeby on był tylko taki fajny, żeby tam były kucyki, tęcza, kolorowe.
Ej, patrzcie, jak my razem ładnie wyglądamy, SmileSlow, widzisz? SmileSlow.
Rozpocznie się za 9, 8, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, zobaczymy, czy zdążycie. Pamiętajcie, łapeczka. 5, 4, 3, klikajcie łapkę, 2, 1, teraz rozpoczyna się, uwaga, pamiętajcie, wbijamy z tej okazji 10 tysięcy łapek i rozpoczęło się.
2, 1. Okej. Co się dzieje?
Co będzie?
Ej, czemu tam jest czerwone coś, co to jest za film?
Ktoś wyjdzie tam? Na razie kurtyny nie spadły jeszcze, nie?
Ale dziwne w ogóle, ej, SmileSlow, od kiedy w kinie są kurtyny?
Czekamy na film, zaraz to się rozpocznie, nie?
O, coś się zaczyna?
Jest. Okej.
Oglądamy, ej, cii, jesteśmy w kinie, cicho, cicho, cicho.
Nie wiem, to jest jakieś trochę dziwne kino, wiesz?
Cii, tak, widzę.
I coś się rozpoczęło. O, odlicza dalej.
Ej, ale dziwne. Tu jakiś stary film jest chyba, wiesz?
4, 3, 2, 1, start, leci.
Okej, start.
Co tu się pojawi?
Ej, co to jest za dziwny film jakiś, SmileSlow?
Nie wiem. Znowu odlicza?
Cicho.
Ale przed chwilą odliczało znowu. I co jest grane?
Wiem, ej, to jest coś tu się stało chyba.
Ale czemu odlicza dwa razy?
Ej, jakiś błąd. Co jest?
O nie, to nie jest normalne kino.
Nie!
To mi się nie podoba.
Nie!
To mi się nie podoba. Ktoś się pyta, co się stało. Erna się spytała, czy coś jest nie tak.
Nie.
Z obrazem coś się nie dzieje nie tak. Ale jak nabłyszczy. Zobaczcie tylko, psuje się ekran.
Okej.
To tak powinno być w kinie?
O nie.
Jakiś portal wychodzi, ty!
Jakaś dziura, widzisz to? Ej, coś wychodzi z tego filmu, widzisz to?
To jest grane! A! Jak uciec, jak uciec? Klikam. Nie mogę nic kliknąć.
Nie mam nic, nie mogę uciec, nie mogę przejść.
Też nie mogę przejść nic.
Nie, jakiś ekran!
O, coś wyskoczył, rany, uciekaj, uciekaj!
O nie! Uciekaj, SmileSlow, nie daj się złapać!
To nie jest normalne kino! To nie jest normalny film, on idzie! O, on ściga na mnie poszedł!
Uciekaj, SmileSlow, nie daj się złapać! Proszę cię, mój przyjacielu, nie daj się złapać!
Nogi, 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 nogi. Ja nie chcę być w tym kinie, ja nie chcę być w tym kinie. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. O, no ziewa ogniem!
Nie!
A, wyskoczył mi!
SmileSlow, nie wchodź tam, uciekaj, proszę cię!
Ale gdzie mam uciekać? A!
Chodź tu do przodu, trzymamy się razem, chodź, uciekaj, SmileSlow.
Tak, tak, wejdźmy w ekran dawaj.
Stój tu.
W ekran wejdźmy.
Nie możemy. Nie możemy.
<laughs> Nie, nie można. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Szukamy wyjścia.
Ej, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, SmileSlow!
Jakie to dziwne. Wow.
Uciekaj.
Potwór wyszedł z kina, ale nie chcieliśmy, ja nie chcę potworów normalnych. O nie, patrzcie, stoi. Jakie masz plecy, biegnie właśnie na mnie.
Uważaj, uciekaj, uciekaj, nie w tą stronę.
O, chce złapać mnie, złapał mnie. Au, au, au.
On jest po drugiej stronie, ja go nie widzę, widzisz? On nie złapał mnie, ma mnie!
On wyskoczył, uważaj.
Uff, ej, co się stało znowu?
Czarny ekran jest.
Normalny film.
Okej. Nie widzę. Ej, zniknął potwór, co się dzieje? Chodź, uciekamy do wyjścia, tam było wyjście, ja stąd wychodzę, tu chodź.
Do wyjścia? Ej, ale teraz patrz, normalnie jest wszystko już w porządku.
Ej, nie można stąd wyjść, co tu się stało? Nie ma tu wyjścia.
Włączyły się światła. On wychodzi wtedy, kiedy film jest włączony.
Ej, nie było wyjścia, co tu się stało?
Uuu. Musimy uważać, wiesz? Czekaj, z tej strony. Tu nikogo nie ma?
Ja straciłem trochę życia w ogóle. Oj, coś, patrz, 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 co tam jest?
Nie ma. Ej, jest jakieś wyjście, no, no. Ktoś skacze, próbuje się wydostać właśnie.
Widzisz to? Jakiś pan tu przyszedł.
Tak. No jakiś pan przyszedł, chyba ten dyrektor, wiecie?
A pomoc techniczna.
Technical, a, okej, przyszedł helper, czyli...
Nas przeprasza, za co nas co to były za problemy techniczne? Przecież to było coś strasznego.
Problemy techniczne to nie było te problemy techniczne, to ta postać była prawdziwa. Ej, i on tutaj pisze, że musimy... Co? Nowy tape? Co to jest tape?
A musi nową taśmę założyć na film, wiesz?
A taśmę, okej, dobra, już ogarnąłem tape.
Dobra, ja nie wiem, co mam zrobić.
On chce nowy film włączyć, ja nie chcę już nowego filmu. Nie chcę nowego filmu.
SmileSlow, gdzie jesteś? Ja się boję samemu być tutaj, ja nie chcę być samemu. Gdzie jesteś? Chodź, trzymamy się razem, okej?
Może poszukajmy jakiegoś wyjścia, może w tej ścianie czy coś?
Nie wiem.
Nie, nie da rady.
Ale ej, SmileSlow, ja byłem z tyłu i tam też nie było wejścia.
Ej, zamknęli nas w kinie. Ja, to jest oszukane! To jest oszukane! Obraz się trzęsie. Michał, oni nas zamknęli specjalnie w tym kinie.
To była pułapka jakaś.
Specjalnie. To jest pułapka, to nie jest normalne kino.
O nie, coś...
O nie, kolejny seans się zaczyna.
Jakaś dziura. Portal.
Portal się otwiera. I zobaczmy, co wyjdzie, proszę państwa.
Nie wiem.
Ojeju, nie chcę tego w prawdziwym życiu.
Ej, SmileSlow, może użyjemy to jako wyjście. Uciekam, wciąga nas.
Nie wiem. Ciągnęło nas, no faktycznie.
Co się dzieje?
Ten film nas teleportował do...
Patrz, w jakimś lesie jesteś. Gdzie my jesteśmy?
Będziemy występować w filmie. Czaisz, zostaliśmy aktorami.
O nie. O, ej, to brzmi ciekawie. <laughs>
<laughs> Ja, ej, ale będziemy...
Dobra, ja nie wiem.
Zaraz, zaraz. Czy my będziemy właśnie grali w strasznym filmie?
Ale tu wygląda strasznie.
O, to jest horror.
O nie.
O nie! O nie, o nie, o nie!
SmileSlow, tu jest pułapka jakaś, widzisz? Ej, tu się pali coś, ja nie wiem.
O, czemu wy się palicie?
Uciekamy.
<laughs> Nie palcie się. Dobra, chodźmy. Nie traćmy życia.
Tak.
Przejdźmy.
Ostrożnie. SmileSlow, ile masz w ogóle życia? Ile cię pokazuję? Ja mam 100, a ty?
Powoli, powoli. Mam 70.
O nie.
Musimy iść tą ścieżką. Gramy teraz w filmie.
O tak.
Jesteśmy aktorami. To jest, nie wiem.
Ej, SmileSlow, widziałeś, że tu jest jakaś pułapka? Ej, coś mi też...
O, ściągnęło mnie.
O nie. O nie, potwór, widzisz to?
Kolejny portal się otworzył. Uuu, wybiegł, wybiegł. On będzie nas szukał. My musimy od niego uciec, wiecie? My musimy zwiać po prostu od niego.
Ej, nie mogę... Okej, dobra, uciekam, uciekam.
Czekaj, z tej strony OMG, ona coś pisze, że tu jest potwór, ona go zauważyła.
O nie. Ej, to ja piszę przecież, ty.
Michu napisał, gdzie on jest. To ty napisałeś, gdzie on jest. On sądzi...
Nie mogę tam iść.
Co? Gdzie? Gone? Ej, tutaj nie można przejść.
Nie mogę tam wejść.
A, bo my się cofnęliśmy z powrotem. Musimy iść naprzód. Naprzód idziemy.
Nie, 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 tu dobrze, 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 tylko nie można tu przejść.
Tu dobrze idziemy?
O, mogę już przejść, chodź.
Aha. A można przejść, dobra, coś tu było zamknięte.
Zamknięte, może to jest kolejny etap filmu, rozdział.
O nie! Jakie to jest wichura, chłopie, jak tu wieje.
Ale tu wygląda strasznie. O, nie możemy, na most jeszcze nie możemy wejść. Okej, coś mi się stało.
Wieje. Drugi ten rozpoczyna się.
Ej, SmileSlow, ja mam jeszcze w ogóle popcorn. Chcesz zjeść?
Drugi rozdział.
Patrz, ja mam, jabłko mam jeszcze mi zostało.
Ja też mam, patrz na czasy.
Cheesecake'a.
<laughs> Jemy teraz?
Dawaj.
User joined your channel.
<laughs> O, mniam, mniam, mniam. Teraz taki momencik nas straszy, ty. Lol. Dobra, tu jest, czekaj, uważaj, jest opcja.
No dobra, wchodzimy tam. Dobra, o, możemy wejść na most, to dawaj, SmileSlow, uciekamy stąd.
Okej, przejdźmy z tej strony.
O nie, znowu coś mi się włączyło, ja już nie wiem, co tu się dzieje, nie?
Rozpoczęła się kolejne. Na tym moście może nam coś się stać chyba. Ej, ja chcę z niego wyjść.
Ja nie wiem, ja też bym chciał coś wyjść, bo to jest podejrzane, patrz.
Czekaj, Piotr mówi, że tutaj się... Co?
Tak.
Co jest? What is happening? A coś się dzieje! O nie!
Co się dzieje?
O nie, to się rusza!
O, mamy problemy, problemy, problemy.
Prosto, o nie, trzęsie się.
Wiedziałem, żeby tu nie wchodzić, wiedziałem, Smileslow napisał coś szokujące.
Okej, dawaj, dawaj, cross the cross.
O, uciekamy, uciekamy, szybko, szybko, szybko. To zaraz spadnie, zobaczcie.
Jest, uciekłem.
I tu się zaraz rozwali.
No, to wygląda źle, to wygląda źle.
Wow. No, ale mocno nawala.
Ale jakie tu jest wietrzycho, widzisz, jak tu jest wieje ostro?
I rozwaliło się.
Okej. Okay.
Bum, spadło wszystko w przepaść.
Dobra, uciekamy, SmileSlow, chodź, uciekamy dalej, co?
I jaka tam wichura, wow. Okej, idźmy dalej, przejdźmy ten film.
No, dawaj, dawaj tu. I tu są jakieś deski, mogę to podnieść?
Podążajmy dalej tą...
Mogę to podnieść, SmileSlow?
Nie wiem, nie wiem, nie podnoszę tu lepiej chyba, wiesz?
Jakieś zaczarowane deski to są, nie wiem.
Tu są pułapki. O, wiem, co to za pułapka. To jest taka na niedźwiedzie, wejdź w nią, zobaczymy, co się stanie.
Nie, nie, nie. Ej, tam jest jakieś kółko z tyłu, widzisz to?
<laughs> Lepiej nic nie dotykaj i nie podnaszaj, dlatego że to są pułapki, w które nie powinniśmy wchodzić, a wy poszliście do lasu.
Tam jest oko.
Dlaczego wyjdziecie lasem?
Ja nie wiem, ale tu jest jakieś oko, ja stąd uciekam lepiej, idziemy ścieżką normalnie.
Ej, nie rozdzielajmy się, chłopacy, koledzy.
Dobra, wracamy, chodź, chodź.
Chodźmy razem ze sobą, wiecie? Razem ze sobą podążajmy. Nie idźmy lasem. Okej, kolejny się rozpoczyna.
Ej, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy przed jakimś wodospadem. Drzewo tutaj mamy po prawej stronie? A, musimy to przejść. To jest rzeka.
Ej, ja nie wiem, ja nie wskakuję do tej wody, bo to mi się źle kojarzy, nie, nie, nie.
Nie, do wody nie, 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 do wody ja cię nie będę ratował.
Ej, wiesz co, SmileSlow?
<laughs> Ja nie wskakuję do wody.
Czekamy, co oni zrobią, czekamy, co oni zrobią, co? To będzie najbezpieczniejsze.
Czekaj, a tu jest ten koleś, który nas prowadzi chyba, ten Wolf, czy nie? Nie, to nie jest on.
A nie wiem, ej, to jest jakiś, to jest, siema, ej, Wolf, pomóż nam, pomóż nam.
Pomóż, o dobra, kolejny. Bo to są takie rozdziały, widzowie.
Oj, znowu gdzieś jesteśmy.
12, 12 musimy coś zebrać.
Lol. Forest, może tych, a, desek, desek muszę zebrać, deski.
A okej, mamy zebrać 12 desek, które tutaj się błyszczą. Musimy współpracować, rozumiem. Może z tego wyjdziemy jeszcze.
No, SmileSlow,
Dobrze, że tej strasznej postaci nie ma, zbierajmy to. Okej, mi się ładuje.
idź na drugą stronę mapy, proszę cię, idź na drugą stronę mapy, zbieramy razem.
5. Tak, tak, dawaj, dawaj, dawaj. Ja już jestem sam, koledzy, nie wiem, gdzie wy jesteście, ale ja to zbieram samemu.
6.
O, ale to się błyszczy.
Ja też już mam 6. 8.
Zbieram to z Wolfem jakimś. Uuu, z tym pracownikiem chyba. Okej, zbieramy dalej. Tu jest jakieś coś było położone.
Ja już nie widzę, gdzie jest więcej tych deseczek, wiesz?
Mamy już 10. Super, 10. Będzie 11, już mam 12. Dobra, elegancko.
Ej, mam jakąś broń w ogóle, mam kija, SmileSlow, podniosłem kija, mogę go atakować.
Będzie mieć 12, super. I mam, zebrane.
Mam, superancko, udało ci się, SmileSlow, pięknie.
Pięknie. I też mam kija, też mogę go atakować. Patrzcie, mogę kijem nawalać.
O nie, znowu się tu pojawiliśmy, dlaczego tak?
Patrz, trzymam kija. No, a masz kija, a masz WPTN, a masz, a masz, a masz.
Masz, masz. Ej, nie, dobra, musimy się trzymać razem, bo oni nam mogą pomóc, my im możemy pomóc.
Tak, a już rozumiem, po co te patyki. Mieliśmy to zebrać specjalnie, żeby tutaj przejść przez tą rzekę.
A, żeby mostek wybudować.
No, kliknij teraz. Dlatego teraz mamy te patyki rozłożyć. No, każdy z nas ma rozkładać. Czy ktoś padł? Czy to ty padłeś?
No, nie, to nie ja.
Ty padłeś? A, już myślałem. Te patyki, zobacz, trzeba klikać E, nie możesz przejść, tylko trzeba te patyki rozkładać, które zbieraliśmy.
Nie, to nie ja. No.
Wspólnie. Ja klikam E, cały czas robię.
Ale już tylko trzech nas zostało, SmileSlow, musimy naprawdę uważać, wiesz?
To jak trzech?
No dwóch wpadło do wody, widziałeś?
Czemu trzech?
Dwóch chłopów wpadło do wody, zamiast rozłożyć drewno, no to...
O nie, zostaliśmy sami. O, o.
No.
Musimy przejść tego filmu, ostrożnie bądźmy. Było nas tyle, 10, 20 i teraz jest tylko trzech. Mamy problem, widzowie, co będzie dalej. A, zobaczmy, oglądajcie dalej, to jest mega ciekawe. Musimy to wygrać. Damy radę.
Wiesz co, SmileSlow, ja myślę, że na końcu będzie jakaś ciekawa nagroda, wiesz?
Okej, weźmy. Powiedziałeś, Teraz musimy, to jest finish? Musimy gdzieś iść, ale prosto?
Nie wiem.
No chodźmy.
Ja idę prosto, uciekam.
Rozglądaj się na lewo i prawo dokładnie, żebyśmy czegoś nie przeoczyli.
Znowu coś się stało. Okej, dobra.
Ale nas tylko trzech zostało, już reszty w ogóle nie ma. Oni padli i nie wiem, gdzie się pojawili. A my nie możemy paść. Nie ma takiej opcji, wiesz?
Ej, tu jest jakiś domek, może to jest wyjście, może już jesteśmy bez... A nie, ja zapomniałem, że my w filmie jesteśmy.
O, faktycznie, widzimy domek, ale on mi wygląda straszny, wiesz? Tam może pewnie coś się ukrywać w nim. Ej, wyobrażasz sobie, na środku lasu jeden domek postawiony, gdzie innych domków nie ma, to brzmi źle, nie?
No tak, <laughs> to jest... No naprawdę źle brzmi.
To...
Za domem tu nic nie ma.
O, chyba nas do tego domku weźmie, co? Mamy wejść do niego?
Nie wiem.
No nie gadaj, poważnie? Nie, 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 tylko nie chcę tam do niego wchodzić.
Nie wiem, ja też nie. Ja zobaczę dookoła, czy coś tutaj jest w tym domku.
Jeju.
Nie ma nic, nic nie widzę.
Weź, weź, rozglądaj się, rozglądaj się. Musimy mieć oczy dookoła głowy, żeby po prostu nie trafić na tego, jak on się nazywał? Jakaś czerwona postać? Nie wiem.
Nie wiem, ale on wyglądał strasznie, naprawdę on wyglądał...
Okej, weźmy.
O, mamy obejść tę mapę.
Kliknąć to, uwaga, klikam. Otworzę to? Nie, nie mogę otworzyć. A czekaj, jeszcze tak?
Nie możesz, no.
Nie, nie mogę, to jest zamknięte po prostu. A, mamy po prostu eksploruj, czyli zwiedzaj.
Ej, SmileSlow, tu jest jakaś jaskinia, znalazłem coś.
Szukamy klucza chyba.
Widzisz mnie?
Czekaj, gdzie jesteś? Nie zgubmy się, chodźmy razem ze sobą.
Ja wchodzę tu do jaskini.
Widzę ciebie. To ty biegłeś?
Tak, tu nic nie ma.
Albo i nie.
Pusta jaskinia, dobra, tu nic nie widzę.
A to ty, o na szczęście.
Okej, tak, to ja SmileSlow.
Musimy chyba znaleźć ten. Uważaj na te pułapki, tu są takie zrobione.
Tak, trzeba naprawdę na nie uważać.
Musimy znaleźć, widzowie, klucz.
Oj, coś mnie przeniosło. Co jest?
Też mi przyniosło.
Co się stało?
Dobra. O, czerwone, nie, tylko nie to, tylko nie on, tylko nie on.
Dziura znowu. Nie, tylko żeby... No, trzech!
O, we trójkę, to jest rodzina. Wow.
Trzech!
Jo, trójkę, uciekaj, każe.
Nie!
Ej, to mamy uciekać przed trójką potworów.
Ale ja nie wiem, w którą stronę! Chodź do jaskini się schowamy, może schowamy się do jaskini.
Ja też nie wiem. <laughs> Chowmy się do jaskini, tak. A gdzie ona jest? Nie widzę jej.
Nie wiem, nie widzę jej.
O, tu ściga, jest z tyłu, potwory.
Nie! Dziura się
O! Nie, nie widzę, nie widzę, o, ściga mnie.
Nie!
O! O! Mam 65 życia, ej, oni we dwoje mnie ścigają.
Uciekaj, SmileSlow!
A!
O.
Zostaw mnie, ty petłerze, o, skacze za mną.
Ja chyba jestem bezpieczny. O nie, znowu się... Dziury, dziury!
Znowu mnie walnął.
Dziury się... Gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie!
Zostaw mnie. <laughs> Bierzcie Michała, bierzcie Michała, Michała.
Ja może w pułapkę go wprowadzę. Nie mogę go wprowadzić w pułapkę!
Tak. Dawaj, Michała, trójka cię ściga, uważaj.
Nie!
A, teraz mnie ściga.
<laughs> Pomóż mi, Smileslow. O, udało mi się.
Wow, co się dzieje? Występ... Ej, skoczyłem na jakieś drzewo przed chwilą.
Zdążyłem. Ej, ja nie wiem, to jest mega straszne.
Czekaj. On za mną biegnie.
Ej, SmileSlow, jesteśmy tylko my, zostaliśmy tylko my, musimy jakoś to przeżyć.
No tylko we dwoje. Reszta niestety padła, ale my nie możemy paść. Musimy to przetrwać i wygrać.
Okej, żyję. Czy mam czarny ekran, a ty?
Dobra.
Okej, żyję.
Tak, o, wreszcie ich nie ma. Daliśmy radę.
O,
Mam 65 życia, a ty ile masz?
85, SmileSlow, ale ja ciebie nie widzę, gdzie jesteś, musimy się trzymać razem, ja się boję tu być samemu na tej mapie, wiesz?
O, ty masz jeszcze więcej.
O, widzę cię, tutaj, prosto, prosto biegnij, SmileSlow, tu.
Szukam ciebie.
W drugą stronę, o tam, widzisz, tu jestem.
Prosto. A na ten? Okej, widzę cię, widzę cię. Wyjdźmy może lepiej z tego lasu po prostu na ścieżkę sobie.
Tak, chodź.
I ja bym po lesie nie chodził, nie?
Tak, tak.
Spróbujmy wejść do tego domku. Szkoda, że nie ma reszty. Sami widzieliście, widzowie, że była ich dziesiątka, dwudziestka i oni, nie wiem, padli no wszyscy, no. Ale dobra, mamy klucz? Nie, nie mamy kluczu, żeby to otworzyć.
Ja nie wiem, jak tu wejść, SmileSlow, ja już się mam...
O, mamy teraz, mamy tutaj stanąć.
O nie.
Dobra, to się zaczyna. Okej, bo o, klikam E, otwieramy.
Otwieram drzwi. A jakiś czas się odliczam znowu. Nie!
To? Padłem!
Ja też!
Dlaczego niby?
Dobra, ja biorę respawn za Robuxy chyba, wiesz?
Respawn. Za Robuxy można kupić? Tam można kupić.
Ja kupuję za Robuxy respawn, no.
Ja też kupuję, uwaga, za Robuxy kupujemy, widzowie.
Może mamy czekać, bo tu się czas odlicza, wiesz?
Jesteśmy...
A, okej, dobra. Czas się odlicza, a my tu weszliśmy. Mamy respawn za Robuxy, widzowie. Przeżyliśmy za Robuxy.
Ja nie wiem, mam nadzieję. Michu, okej.
<laughs> Wydaliśmy Robuxy.
Ja chyba możemy teraz wejść, czy nie?
Robuxy ratują.
Ja nie wiem.
Teraz ostrożnie. Ale dlaczego nas na hita to wzięło, nie? To jest nie fair w ogóle.
Nie wiem, mega nie fair. A ja teraz nawet nie wiem, co ja mam robić.
No i teraz, aha, to dalej leci ta historia. Dobra, bo wiecie, jakbyśmy padli, to wtedy byśmy wrócili całkiem na początek chyba, ale przechodzimy to dalej. Jesteśmy w trakcie filmu non-stop, historia się dalej dzieje. Teraz piszę, że chłopaki, musimy spróbować to zniszczyć. O, i zniszczyć chyba te drzwi.
Ale jak?
Znajdź coś, co mogłoby to zniszczyć, tutaj piszę. Musimy znaleźć coś, co można to zniszczyć, ale czym? Trzymajmy się razem, Michu, co?
Tak, chodź, tu jest SmilesLow, ja idę tutaj za domek, wiesz? Albo dobra, ja idę za tobą, bo ja się...
Za domek, okej.
Albo chodź.
Musimy znaleźć coś, co możemy tym zniszczyć. Po prostu jakaś rzecz, nie?
Może jakiś kij? Nie, tu nie można wejść. Za domek nie można wejść, wiesz?
Kijem. Ej, albo tym kijem może.
Czy... O nie, o nie.
A! Padłem! Czemu padłem?
Nie wiem.
Dlaczego niby? Ej, on mnie trzyma! Ratunku!
To cię trzyma. O nie!
Ratunku, mnie trzyma! Michu, musisz go uderzyć z patyka!
Potwór cię trzyma, widzę, widzę, nie!
Z patyka, on mnie porwał! On mnie ciągnie do lasu!
Nie, widzę to, widzę to!
Michu! Michu! Ratuj mnie!
Ja nie mogę nic zrobić, SmilesLow!
On mnie chce porwać do swojego świata! Michał! Nie, on mnie zabiera!
SmilesLow, nie mogę nic zrobić, nie wiem, jak ci pomóc.
On mnie zabiera! Trzyma mnie!
Find, gdzie jesteś? Po której stronie jesteś, SmilesLow?
Znajdź mnie po lewej!
Szukam cię!
Ej, musimy znaleźć, bo tu pisze fan SmilesLow. Słuchaj, musimy, bo mnie weźmie. Musisz od domku, od prawej strony. Szukaj. Koło jaskini, widzę cię, widzę cię! Tyłu, tyłu, tyły, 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 prosto, prosto.
Widzę cię, SmilesLow, widzę cię, biegnę do ciebie. Dobrze biegnę?
Musisz mnie uratować od niego. Walnij w niego, nawalam go patykiem, ruszam się cały czas.
Mam go tutaj, SmilesLow, dobrze widzę cię?
Musisz mnie pomóc, pomóc. Tak, tak, widzisz mnie, dobrze. Nawalaj w niego. Tak, dobrze, Michu, walnij go patykiem. Mocno, mocno. Uratujesz mnie, uratowałeś.
Jest, gdzie jesteś?
Nie, padłem, co jest grane?
Gdzie jesteś?
No, ej, przeniósł mnie jakby.
Gdzie?
Co?
Ej, ja tu sam zostałem.
Przeniósł mnie w drugą stronę, gdzieś indziej.
Muszę znowu cię szukać.
Musisz mnie znaleźć znowu, ponownie. Czekaj, jestem gdzieś koło górki, koło jaskini, tej, co było wcześniej, tylko troszeczkę w oddali.
Pomagaj mi.
Bardzo daleko, bardzo daleko.
O nie.
Jeju, teraz tutaj piszę, że Fint, musicie mnie znaleźć. Nie wiem, jak ty mnie znajdziesz, jestem głęboko w lesie. Czekaj, spróbuję to jakoś zobaczyć.
A wiesz, po której stronie SmilesLow?
Jakby to, nie wiem, powiedzieć.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię!
Widzisz się? Dawaj, dawaj, dawaj! Jest Michu, biegnie na ratunek mi, pomóż mi! On mnie cały czas trzyma!
Pomagam!
Walnij go patykiem w łeb, mu, w łeb mu, w łeb mu, tak! Dobrze, dobrze, dobrze!
<laughs> Nie, nie, masz, zostaw mnie, nie znowu!
Jak... Koło domku jestem, przed domkiem, przed domkiem! Musisz przed domkiem teraz mnie!
Idę, biegnę, SmilesLow, widzę cię, biegnę, SmilesLow, do ciebie biegnę!
Jaka mała piska, jak on wygląda! Uuu. Musisz go teraz, w domku jestem, przed domkiem.
Jestem już, SmilesLow, koło ciebie, nie dam cię.
Walnij go w łeb!
Masz ty, puść mojego przyjaciela!
Dawaj, dawaj, dawaj! Tak, dawaj, nawalaj, nawal.
Puszczaj go, powiedziałem, ty!
Okej, jak? Uratowałeś mnie?
Nie wiem, coś jest... Uciekł, uciekł! Nie!
Co on robi mi? Co mnie? On mnie chce przywiązać do drzewa!
O, przywiesił cię za drzewo!
Nie! Musisz mnie ściągnąć z drzewa! Z drzewa musisz mnie ściągnąć!
Co jest grane? Musisz...
Jak?
A, piszę. Widzisz? Nie, za nogi, za nogi, sznurek, sznurek. Ej, dawaj, dawaj, dawaj. No, nie wiem, musisz mnie może walnąć. Ty, czekaj, jest jakieś odliczenie, 27 sekund. 5, 4, 3, 2, walnij mnie patykiem albo coś, nie wiem.
4. Ja nie wiem, co mam zrobić, SmileSlow, nie mam pojęcia.
1 i padłem.
Okej. Jest! Nie!
Dlaczego niby?
Nie.
A mogę kupić znowu coś? Czego, uwaga? Nie mam Robuxów.
Czekaj.
Ja nie mam. Return, uwaga, czy ja przeszedłem to, czy nie? Padłem! Nie przeszedłem tego.
Ej, zobaczcie w ogóle, co się tutaj stało. Tutaj był SmileSlow, a teraz jakiś nubek tutaj w ogóle jest, znowu mi odlicza. Ja nie wiem, słuchajcie, co mam do końca zrobić. Wiecie, co zrobimy tak. Subskrybujcie kanał, zostawcie tutaj łapeczkę na tym kanale i nagramy razem ze SmilesLowem dokończenie tego filmu. Zobaczymy, jak to się skończy, czy uda mi się uratować SmileSlowa. Także trzymajcie się, wbijajcie na sklep smilestyle.pl po bardzo ciekawe rzeczy, bluzy, koszulki, kubki, opaski. Siemanko!